Tym razem udało mi się napisać i wydać własnym sumptem książkę o Rydzewie. Pisałem ją od połowy listopada do końca stycznia. Pierwsza partia została już mi przywieziona, teraz czekam na drugą partię. Udało mi się też napisać książkę o łabędziach. Myślę, że promocja będzie końcem sierpnia. Udało mi się też napisać książkę o Nętnie. A teraz jestem w trakcie pisania książki o Kosobudach i Rzęśnicy, tak? Tak jak rozmawialiśmy we wrześniu, bardzo cieszę się, że się udało to dokonać tego, tak? Tego faktu, ten stan rzeczy i właśnie oto jest jeden z egzemplarzy książki o Rydzewie. Zawiera prawie 300 stron, dotyczy historii lat 45-2025, z racji tego, że w tym roku przypada 80-lecie, tak, odzyskania Rydzewa i przyłączenia do Polski. No myślę, że będzie ta książka w stanie Państwa zainteresować, tak? A w szczególności mieszkańców, którzy mieszkają w Rydzewie lub wywodzą się z Rydzewa. Materiały z archiwum, dużo stron ze Szczecinka, no i przede wszystkim wspomnienia, tak? No bo książek jako takich nie ma o Rydzewie. I to wszystko udało się zebrać, plus zdjęcia, tak? Udało to się wszystko zebrać, ale mówię, no 90% materiałów to właśnie z archiwum ze Szczecinka. Charakter ma rolniczy, tak? Niestety ta wioseczka wymiera po części, no bo jest bardzo mało młodych osób. Nawet na przykładzie szkoły w Nętnie, tak? Tych dzieci z Rydzewa jest bardzo niewiele. Młodzi ludzie uciekają stamtąd. Ale jest ambitna pani sołtys, która no, ma ambitne plany, tak? I chciałaby jakoś to społeczeństwo lokalne rozruszać. No i też bardzo dziękuję pani Asi Godlewskiej za pomoc, bo powiem szczerze, gdyby nie pomoc pani sołtys, to byłoby ciężko tą książkę też i wydać, tak? Książkę można nabyć u mnie, ewentualnie w księgarni w Drawsku.